Witam wszystkich, z tej strony MacMichael. Dziś w kolejnym odcinku maratonu z serii Teoria Gier przyjrzymy się Luciemu, bohaterze gry Overwatch. Zapraszam. Lucio jest istnym jeżdżącym na rolkach beatboxem. Jego muzyka leczy i przyspiesza sojuszników oraz zadaje obrażenia wrogom. Nie przedłużając, zacznijmy od jego broni. Jego główną bronią jest wzmacniacz. Domyślnym rodzajem wystrzału znajdującym się pod lewym przyciskiem myszy jest zwykłe, seryjne wystrzelenie fal dźwiękowych. Atakiem alternatywnym jest odepchnięcie wroga przez potężniejszą, ale działającą na mniejszą odległość falą. Ta broń przypomina mi film o Dubstep Gunie. Działają na tej samej zasadzie, jest tylko nieco zmieniona ich postać. W pierwszym rodzaju ataku mamy do czynienia z małymi porcjami fal dźwiękowych. Muszą one poruszać się całkiem szybko, aby nie rozchodziły się wszędzie i nie zadawały obrażeń każdemu z otoczenia. Chyba nie muszę mówić, jak działa ta większa fala. Membrana w tym pistolecie mocno się napina, przez co uderzenie jest potężniejsze i wrogowie są po prostu odpychani od Luciego. I to na całkiem sporą odległość. Jednakże problem znów leży w ładowaniu. Tutaj, w przeciwieństwie do smugi, Lucio zmienia magazynki. Czy ma ich nieskończenie wiele? Znów nie, tutaj tak samo jest to niemożliwe. Może mieć jednak dwie lub trzy sztuki. Wystarczy, że zamiast wyrzucać je na ziemię, stare magazynki będą ponownie ładowane, gdzieś na przykład w kieszeni. Przez co znów będzie można ostrzeliwać wrogów. Jednak jak to one mogą się ładować i ładować? Czy w pistolecie u Luciego znajduje się kompaktowy reaktor atomowy? Nie, ale znajduje się on w kieszeni Luciego. Znajdujemy się w przyszłości, więc zakładam, że reaktory wielkości dzisiejszych powerbanków są już codziennością. Energia będzie pobierana z sił oddziaływań jądrowych z atomów powietrza, a magazynki to same baterie, które pozwalają na poruszanie się membrany jak w głośniku, tylko o wiele mocniej. Potencjometr w tym przypadku to po prostu mocniejsze przenikanie, więc wystarczy lekko podgłosić muzykę. Sprawę przenikania też lekko opracowałem w odcinku o Dubstep Gunie, tylko tutaj musimy także dołączyć najukochańsze komórki macierzyste. W jednym rodzaju muzyki są aktywowane te komórki, drugi zaś oddziałuje na rdzenie nadnerczy. W nich wytwarzana jest adrenalina, przez co postacie mogą się szybciej poruszać. Ostatnią sprawą, o której musimy powiedzieć, jest bariera dźwiękowa. Dzięki niej postacie dostają trochę życia, które może nawet wyjść poza ich pasek. Jak to się dzieje? Otóż gdy sojusznicy otrzymają pewną część fali, to wtedy przez parę chwil sami emitują tę falę dźwiękową. Potem ich emisja stopniowo zanika i wracają do normalnego stanu rzeczy. Gdy są w pewnym sensie naładowani tą falą dźwiękową, ich energia wewnętrzna jest duża, przez co otrzymują mniejsze obrażenia.
Różnica pomiędzy energiami jest dosyć mała, przez co nie odczuwają tego tak mocno, jak gdyby Lucio ich w tym momencie nie wspomógł. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. O 20 kolejny odcinek, więc o tej godzinie zapraszam Was wszystkich na kanał. Do zobaczenia.